Cześć! Motywem przewodnim dzisiejszego odcinka będą włoskie auta małolitrażowe. Za mną stoi Fiat Panda w absolutnie najciekawszej wersji, w jakiej był produkowany. To jest Panda trzydzieści z zabudowanym z przodu silnikiem z malucha. Natomiast nie ona będzie gwiazdą dzisiejszego odcinka, będzie nią wariacja na temat Fiata sto dwadzieścia sześć P, mianowicie Fiat sto dwadzieścia sześć P BIS z kierownicą po prawej stronie. Rozmawianie na temat różnic, jakie występują pomiędzy zwykłym Fiatem sto dwadzieścia sześć P a Fiatem sto dwadzieścia sześć P BIS nie ma chyba większego sensu, dlatego że wszystko, co mogło zostać powiedziane na ten temat, zostało już powiedziane. Nasz odcinek skupi się na tym, po co w ogóle ten BIS powstał, jakie były powody zastosowania w nim niektórych rozwiązań i do czego miała ta historia finalnie doprowadzić. Mamy koło siebie wyjątkowy egzemplarz Bisa, wersję sprowadzoną niedawno z Wielkiej Brytanii. Jak widać, tymi samochodami F S M próbował podbić nie tylko kontynentalną część Europy, ale też wyspiarzy. Czym zaskarbiali sobie ich względy i łaskę? No słuchajcie, tym czym zawsze, ceną. Cena czyni cuda i tak naprawdę w końcowej fazie lat osiemdziesiątych i na początku lat dziewięćdziesiątych F S M borykał się z potężnymi problemami w zbycie tych samochodów na rynku krajowym. Dlaczego? Dlatego, że wreszcie otworzyliśmy się na zachód i byliśmy w stanie sprowadzić sobie z tej zagranicy jakieś kilkuletnie samochody zachodnie, które jakością zdecydowanie odbiegały od tego, co mieli do zaoferowania producenci krajowi. Jak F S M próbował poradzić sobie z problemem braku zbytu czy braku popytu na te auta? Chodźcie do tyłu. W ramach walki z brakiem popytu na maluchy na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych do każdego zakupionego Fiata sto dwadzieścia sześć P BIS fabryka dokładała rowerek dziecięcy. Tu mamy przepięknego białego Crossa dwa z naklejką F S M. E, rower wyprodukowany w osiemdziesiątym siódmym roku, czyli załapał się na samą, e, sam początek produkcji Bisa. Słuchajcie, rower w wersji unisex, bo można było tak naprawdę tą poprzeczkę odkręcić i z męskiego roweru z poprzeczką stawał się rowerem dla dziewczynki, taką damką. Wielu z nas to miało, ja też pamiętam taki rower z mojego dzieciństwa, pamiętam, że mój był akurat żółty i o dziwo, słuchajcie, gdzieś ta żółta poprzeczka jeszcze się w czeluściach domowego archiwum zachowała i stoi jako element ozdobny na półce wśród jakichś tam innych durnostojek. Słuchajcie, to była próba walki e, z tym, z tą konkurencją z zachodu, która skutecznie odciągała uwagę polskich kierowców od rodzimego produktu, od Fiata sto dwadzieścia sześć P BIS. Natomiast tak naprawdę po co ten Fiat sto dwadzieścia sześć P BIS pojawił się na rynku krajowym? Dopiero w osiemdziesiątym ósmym roku. Czemu nie pojawił się wcześniej i czy mógł pojawić się wcześniej? O tym porozmawiamy za chwilę. Co tak naprawdę odróżniało Fiata sto dwadzieścia sześć P BIS od zwykłego Malucha? Kluczowym elementem różniącym te dwa auta było jego serce, czyli silnik. W zwykłym Maluchu mamy z tyłu tylko i wyłącznie komorę silnikową, gdzie jest umieszczony silnik i skrzynia biegów. Ten silnik jest umieszczony w tradycyjnym pionowym wzdłużnym układzie i zajmuje praktycznie cały tył tego samochodu. W Bisie zdecydowano się na zabieg, który umożliwił wygospodarowanie nad tym silnikiem przestrzeni bagażowej. Jak to uczyniono? Ten ponad stulitrowy bagażnik wygospodarowano tylko dzięki temu, że silnik, również umieszczony z tyłu z bardzo podobną skrzynią biegów, po prostu przewrócono na bok. Ten leżący silnik z wystającymi w górę niewieloma elementami, takimi jak gaźnik czy alternator, genialnie mieści się nam pod podłogą, tworząc nam z Fiata sto dwadzieścia sześć P naprawdę bardzo funkcjonalne auto. Tylko dlaczego Włosi zdecydowali się na taki ruch dopiero w osiemdziesiątym ósmym roku? Zaznaczam Włosi, a nie Polacy, dlatego że umowa licencyjna na produkcję Fiata sto dwadzieścia sześć P skutecznie ograniczała nam możliwości modernizacyjne tego samochodu. Fiat sto dwadzieścia sześć P w klasycznej wersji, taką jaką kojarzy większość z nas, odziedziczył układ napędowy z takiego właśnie Fiata pięćset, który zmotoryzował Włochy. Natomiast ta pięćsetka na pewnym etapie produkcji posiadała swoją dostawczą wersję, coś takiego, Fiata pięćset Giardinera. I cała przewaga tego samochodu nad zwykłą pięćsetką to był właśnie ten tył. Spójrzcie, po otwarciu klapy mamy tutaj gigantyczną przestrzeń bagażową. Jak udało się to osiągnąć? Dokładnie w taki sam sposób, w jaki w Fiacie sto dwadzieścia sześć P BIS, mianowicie przewracając standardowy silnik na bok. Jest on schowany pod podłogą i jak widać zajmuje z tyłu bardzo mało miejsca. Taka wersja Fiata pięćset Giardinera była dostępna w ofercie już od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Dlaczego zatem Fiat zdecydował się na zastosowanie bardzo podobnego silnika w Fiacie sto dwadzieścia sześć P dopiero w osiemdziesiątym ósmym roku? Słuchajcie, na to pytanie żaden z nas nie zna odpowiedzi, możemy jedynie przypuszczać. Natomiast same przymiarki do produkcji Bisa To nie jest połowa lat osiemdziesiątych, to nie jest nawet początek lat osiemdziesiątych. Mam tu w ręku zdjęcie, które stoi na moim biurku w gabinecie. Zapewne możecie pomyśleć, że to zdjęcie mojej rodziny, jakiegoś ojca, dziadka. Nie, to zdjęcie sto dwadzieścia sześć P w wersji bis, które powstało już w siedemdziesiątym czwartym roku z zastosowaniem właśnie tego silnika, który był montowany w Fiacie Giardinera. Czemu od siedemdziesiątego czwartego roku do osiemdziesiątego ósmego zwlekano z wdrożeniem seryjnym do produkcji takiej funkcjonalnej wersji Malucha? Bis trafił do produkcji w osiemdziesiątym ósmym roku. Po co to zrobiono? Słuchajcie, to pytanie jest dosyć kluczowe, dlatego że uruchomienie produkcji nowego modelu z założeniem, że będzie produkowany tylko przez trzy lata, a to jest oficjalna wersja, że bis miał być przejściową wersją Malucha do momentu wprowadzenia Cinquecento, słuchajcie, no mija się kompletnie z celem. Opracowanie technologii produkcji tej tylnej części nadwozia i tego silnika tylko po to, żeby wpuścić sobie trochę bardziej funkcjonalną wersję Malucha na rynek, nie ma absolutnie żadnego sensu. Szczególnie, że jak wiecie z tego filmu, e, z naszego kanału, e, zatytułowanego osiemset prototypów Cinquecento, rozmowy na temat produkcji Fiata Cinquecento rozpoczęły się już w połowie lat osiemdziesiątych. W osiemdziesiątym ósmym roku, jak trafiał bis do produkcji, jeździły już prototypowe egzemplarze Cinquecento. Po co więc ten bis się pojawił? Słuchajcie, kluczowy jest w tym wszystkim ten silnik umieszczony z tyłu i przewrócony na bok, dlatego że po niewielkich modyfikacjach ten sam silnik trafił pod maskę seryjnego Cinquecento produkowanego od dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Po co więc zdecydowano się na taki zabieg i na te trzy lata przed rozpoczęciem produkcji Cinquecento uruchomiono produkcję sto dwadzieścia sześć P bis? Słuchajcie, po nic innego jak po to, żeby przetestować nowatorską konstrukcję silnika i sprawdzić, czy te silniki w produkcji seryjnej w samochodach Cinquecento sprawdzą się i będą mogły niezawodnie reprezentować tam markę czy znaczek Fiata. Idąc dalej tym tropem na potwierdzenie teorii, że Fiat chciał przetestować w modelu sto dwadzieścia sześć P bis ten nowoczesny silnik, który finalnie miał trafić pod maskę samochodu Cinquecento, dochodzimy do jeszcze innych ciekawych wniosków i przemyśleń, bo tak naprawdę Fiat sto dwadzieścia sześć P bis poza tym silnikiem, który w dużym stopniu jest no, niemalże identyczny z tym, który trafił pod maskę Cinquecento, on się różni jakimiś wspornikami, jakimiś kanałami olejowymi, różni się troszeczkę gaźnikiem czy, e, ogólnie wyprowadzeniem tych króćców do chłodzenia, natomiast generalna konstrukcja tego silnika jest dokładnie taka sama, jak trafiła finalnie do Cinquecento. No i słuchajcie, E, nie było tego, jak zrobić w inny sposób. To jest zupełnie nowy silnik, który nigdy wcześniej w Fiacie nie był używany. Silnik o dosyć kontrowersyjnej konstrukcji, przewróconej na bok, w aluminiowym bloku, w którym są osadzone e, cylindry. Trzeba było przetestować to na jakiejś trochę większej próbce niż kilka prototypów, zanim uruchomi się seryjną produkcję modelu, który hucznie zapowiadano jako samochód, który ma dorównać jakością Mercedesom z przełomu lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, bo właśnie takimi hasłami reklamowano na początku lat dziewięćdziesiątych Cinquecento. Idąc dalej i szukając tych zapożyczeń, czy tych rzeczy, które trafiły finalnie do produkcyjnego Cinquecento, mamy na przykład zamek tylnej klapy, który też nie występował w żadnym innym małolitrażowym Fiacie wcześniej. Konstrukcja bardzo podobna do tego, która występowała w Ritmo, natomiast tu detale wnętrza sugerują, że jest to przekonstruowane i dostosowane już do funkcji, jaką miało spełniać w samochodzie Cinquecento. Inne rzeczy, które to auto ma bardzo spójne i też <clears throat> nie potrafimy znaleźć wytłumaczenia, dlaczego akurat te elementy znalazły się w maluchu, to są, słuchajcie, koła. Wiele teorii mówi o tym, że trzynastocalowe felgi i te niskoprofilowe opony sto czterdzieści pięć na siedemdziesiąt czy sto trzydzieści pięć na siedemdziesiąt zastosowano w bisie po to, żeby poprawić jego prowadzenie. O czym my mówimy? Jakie prowadzenie? Prowadzenie w maluchu? Maluch genialnie prowadził się na felgach dwunastocalowych z balonowymi oponami, dlatego że auto jest lekkie i nie posiada praktycznie żadnej mocy. Na obalenie teorii, jakoby te koła mia- miały tutaj pełnić funkcję jakieś poprawiające osiągi tego auta, jest też, argumentem na to jest też to, że do końca produkcji Fiata sto dwadzieścia sześć P w zwykłej wersji utrzymano felgi dwunastocalowe i pełne balonowe opony. Więc tak naprawdę to, co zastosowano w bisie, czyli duża trzynastocalowa felga i niskoprofilowa opona, to była tak naprawdę przymiarka do tego, jakie koła mają trafić do Cinquecento i jakie opony będą używane w tym Cinquecento. Te niskoprofilowe D sto dwadzieścia cztery sto trzydzieści pięć na siedemdziesiąt to była oryginalna konstrukcja opony, która właśnie była rozważana jako pierwszy montaż do samochodów Cinquecento. Ostatnim elementem, który tak trochę na siłę e, zamontowano w Fiacie sto dwadzieścia sześć P bis, jest zębatkowa przekładnia kierownicza z samokasowaniem luzu. Słuchajcie, rozwiązanie, które też nie miało absolutnie żadnego sensu, dlatego że zwykła przekładnia ślimakowa z powodzeniem sprawdzała się w maluchach zarówno przed bisem, jak i po bisie, bo do końca produkcji modelu sto dwadzieścia sześć P montowano tą przekładnię ślimakową. Z krótkim epizodem właśnie na tego bisa i na jakieś pojedyncze wersje eksportowe. Po co więc ta przekładnia trafiła do sto dwadzieścia sześć P bis, no po to samo, po co inne elementy, które finalnie potem trafiły do samochodu Cinquecento, żeby przetestować to rozwiązanie przed wdrożeniem do wielkoseryjnej produkcji nowego, flagowego modelu Fiata. Dalsze kulisy powstania wersji bis czy modeli Cinquecento są nadal przedmiotem inwestygacji. Przeglądamy archiwa, odszukujemy różne zdjęcia, publikacje po to, żeby poskładać w całość tę historię. Jednym z elementów tej układanki jest też ten Fiat sto dwadzieścia sześć P bis, którego w ostatnich dniach udało nam się sprowadzić do Polski z Wielkiej Brytanii dzięki serdeczności poprzedniego właściciela, który zdecydował się pomóc nam w tym przedsięwzięciu, bo jak wiecie, w dzisiejszych warunkach, kiedy, e, już, e, jesteśmy po Brexicie, sprowadzanie jakichkolwiek rzeczy z wysp nie jest tak prostą czynnością, jak było to jeszcze te parę lat temu. Także udało nam się tego polskiego Fiata sto dwadzieścia sześć P bis przywieźć z powrotem tu na polską ziemię i możecie oglądać go w Muzeum Motoryzacji na warszawskim Żeraniu w Fabryce Samochodów Osobowych. Zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, odwiedzajcie nas tu na Żeraniu, odwiedzajcie nas w internecie. Do zobaczenia.